Tylko pięć osób zgłosiło się do tego, żeby próbować zostać prezesem zusu, bo dzisiaj w sytuacji, kiedy zaczyna się poprawiać to, co, co obserwujemy w polskiej gospodarce, kiedy więcej jest dzisiaj pracy dla menadżerów, bardzo dobrze płatnej pracy, szczególnie dla tych, którzy mają doświadczenie, są nieźli, no to prezes zusu nie, już, nie, nie jest już tak bardzo fajnym stanowiskiem do objęcia. Bardzo trudna firma, trudna, w której tak naprawdę za dużo sobie nie mogę pozarządzać, jeżeli chodzi o strategię rozwoju, jeżeli chodzi o kierunek tego rozwoju, bo w zasadzie wszystko to jest kwestia decyzji politycznych, a poza tym nie jest to normalnie działająca firma przecież. W dodatku mam z tyłu głowy afery korupcyjne, które cały czas się toczą, jak mówi policja i służby zajmujące się tą aferą, temat jest rozwojowy. No i w dodatku jeszcze jestem na kominówce. Dla przeciętnego Kowalskiego oczywiście wynagrodzenie prezesa zusu to, zusu to bardzo dużo pieniędzy, ale dla dobrego menadżera znacznie więcej, przynajmniej dwa, trzy razy więcej może on otrzymać na rynku. Więc w tym sensie, no i jeszcze w dodatku zbliżają się wybory, więc nie wiadomo, jak tym prezesem długo będę. A zatem to wszystko biorąc pod uwagę oznacza, że to już nie jest tak bardzo intratne stanowisko dla wielu, wielu osób. Teraz a propos tej jednej osoby, która zdała egzamin. No, mnie trochę zaskakuje to, że tylko jedna osoba ten egzamin zdała. No, albo rzeczywiście poziom innych nie był najwyższy, albo, co jest bardziej prawdopodobne, ten test został napisany pod bardzo, bardzo konkretne oczekiwania dotyczące tych, tych kandydatów. No i stąd taki, a nie inny jego wynik. Ja myślę, że oczywiście jest bardzo możliwe, że pani premier, no mamy jeszcze ten ustny egzamin teraz, przed którym stanie jedyny, jedyny kandydat czy jedyna kandydatka. Myślę, że pani premier może się na nią zdecydować. Młoda kobieta, promujemy kobiety, promujemy młodość, więc tutaj wszystko się zgadza. Jest to osoba, która siedzi w tematyce ubezpieczeń społecznych bardzo mocno zawodowo. W zasadzie chyba ma tylko jeden minus, brak doświadczenia w, w zarządzaniu ludźmi, takiego praktycznego zarządzania w, w dużych zesp- w dużymi zespołami ludzkimi. To jest największy problem. No i teraz pytanie, czy rzeczywiście będzie to problem dla pani premier, bo wszystko jednak wskazuje na to, że to ona będzie decydowała o tym, czy będziemy mieli nowego prezesa zusu, czy nie.
Właściwie w Polsce mało kto ma doświadczenie w zarządzaniu tak ogromną firmą, e, która zatrudnia czterdzieści sześć tysięcy pracowników. Z drugiej strony Katarzyna Kalata też nie ma zaplecza politycznego, to może być jej problem?
No ja myślę, że nie. To, to, to akurat nie. Przynajmniej nie, jeśli chodzi o to, żeby teoretycznie mogła zostać prezesem zusu. Natomiast jeszcze raz to powtórzę. E, oczywiście możemy sobie wyobrazić taką sytuację, że jakieś naciski na prezesa zusu ze strony rządzących mogą doprowadzić do tego, że on się poda do dymisji i będzie to źle wyglądało. Ale po pierwsze, no ta koalicja nie za bardzo się chyba przejmuje tymi P R-owymi kwestiami, bo jakby się przejmowała, to inaczej wyglądałaby kwestia choćby rozmów, nagranych rozmów w jednych z restauracji, o, której, o których słyszymy od wielu, wielu miesięcy. A po drugie, jeszcze raz to powtórzę, co tak naprawdę może zrobić prezes zusu? No może jeszcze bardziej zinformatyzować tę instytucję, może rzeczywiście robić szkolenia i naciskać na pracowników, żeby byli jeszcze bardziej mili, jeżeli nie są. <laughs> Akurat moje ostatnie doświadczenia z zusem są bardzo pozytywne, jeśli chodzi o zmianę takiej relacji Petent urzędnik? No może oczywiście zmniejszać zatrudnienie, czyli przez te wszystkie działania restrukturyzacyjne, głównie związane z informacją i informatyką, może zmniejszać koszty funkcjonowania zusu, może mniej pieniędzy wydawać na super nowoczesne, drogie, wyłożone marmurami i granitami ośrodki zusu. No dobrze, ale to wszystko nie spowoduje tak naprawdę jakiejś istotnej zmiany, no z wyjątkiem ewentualnie tego, tej relacji petent i urzędnik, nie spowoduje jakiejś istotnej zmiany sytuacji finansowej w zusie, bo nie o tym decyduje prezes. Więc w tym sensie brak politycznego poparcia nie musi być problemem.